Witam serdecznie, no i zaczyna nam się sezon na ogórki małosolne, więc ja zapodaję Wam najnowszy przepis na super sałatkę właśnie z takich ogórków. Zaczynajmy. Do tej sałatki potrzebujemy dziesięć ogórków, pół kilograma pomidorów, mały pęczek koperku, jedną czerwoną cebulę i sok z połowy cytryny, ale najważniejszy jest tu dressing, więc zaczynajmy. Na początek ogórki musimy sobie poszatkować na mandolinie. Ja sobie zrobię tutaj rozmiar numer jeden, czyli naprawdę takie milimetrowe, cieniutkie e, będą paseczki. Zobaczcie, jak to wygląda. No i tak musimy poszatkować teraz wszystkie. Mandolina z tamtego roku, pamiętacie, robiłem recenzję tej mandoliny. Nieraz się pytacie, czy jeszcze jest nadal ostra, tak jak w tamtym roku. Tak, jest ostra jak brzytwa. No i jak już mamy poszatkowane ogórki, no to teraz musimy pokroić następne składniki. Weź sobie ogórka, Kacper, jak chcesz. Dobra. No i na początek y, czerwona cebula. Tej cebuli czerwonej nie potrzebuję tak aż dużo, więc y, połowę tylko zużyję. Pokroję sobie to w piórka. Ok. No i jak mam pokrojoną w piórka, to w ten sposób trzeba to rozgnieść trochę do tej miski na te ogórki, żeby faktycznie były piórka. Dobra. Teraz pomidory. U mnie pomidory malinowe. Pozbędziemy się tego miejsca po szypułce. No i pokroję je sobie w kostkę. Chcesz pomidora? Poczekaj. Proszę. Dobra. I kroimy pomidory dalej. Pokroję sobie w kostkę, taką troszeczkę grubszą. To pomidory to wiadomo, one się później trochę rozlecą, więc nie kroimy zbyt drobno. No i teraz jeszcze wchodzi jeden ważny składnik, jest to koperek. To jest taka połowa pęczka takiego standardowego. Może być szczypiorek, jeśli chcecie, ale ja myślę, że ten koperek na wiosnę jak najbardziej. Ok, dodajemy do sałatki. Tak. No i teraz sobie zrobimy ten pyszny sos. Zrobię od razu w tej misce, bo tutaj można spokojnie mieszać, tu się nic za dużo nie ma co rozwalić. I tak, od razu sok z połowy cytryny.
Od razu do tego wchodzą dwie płaskie łyżeczki musztardy miodowej. No i musi być ta musztarda miodowa. Do tego wchodzi jedna porządna czubata łyżka miodu. U mnie miód akacjowy. I do tej sałatki od razu wchodzi dwadzieścia pięć mililitrów oliwy. Dobrej oliwy. O. Oczywiście jeszcze musimy dodać soli, ale nie za dużo. To ta sól praktycznie jest tylko do tych pomidorów, bo ogórki małosolne są dość słone. No i też troszeczkę pieprzu. Ok. Ja myślę, że to już by było na tyle. Trzeba oczywiście wypróbować, wymieszać i spróbować, jak to smakuje. No i mieszamy od dna porządnie. Tutaj te wszystkie składniki muszą zadziałać, więc porządnie mieszamy. Można oczywiście ten sos wymieszać sobie, nie wiem, w osobnym jakimś naczyniu i później go dodać, ale jak tak się pomiesza porządnie i się nie rozwali przede wszystkim pomidoru, to będzie pycha. Dobra. Myślę, że tak jest ok. No i teraz sobie spróbujemy. Mm. Słuchajcie, pyszna sałatka. Kwaśna, złamiana, złamana trochę tym miodem. Pycha i oliwa tutaj też jest, też robi robotę. No ale najważniejsze są te ogórki małosolne, które są takie pyszne i pomidory malinowe. Mega. Ja Wam sałatkę serdecznie polecam. Pozdrawiam i do zobaczenia.